No, pamiętam, jak Adam właśnie zdobywał te tytuły mistrza świata i tak się na niego patrzyło, przerąbane ma, bo musi już gadać. No i właśnie teraz, no ja też w sumie nie jestem jakoś specjalnie mówcą, ale no chciałem podziękować właśnie tutaj miastu Wisła, trenerowi, z którym zaczynałem swoją przygodę, prezesowi klubu, który też tak naprawdę no dzięki temu klubowi, no to też jestem, no jest, miałem okazję, mogłem skakać i w sumie dalej mogę uprawiać skoki, bo to tak naprawdę jest całe moje życie. Ja po prostu lubię bardzo i cieszy mnie to po prostu bardziej niż tu takie mówienie. <laughs>
Ale Piotr, ja od razu myślę, że ty powinieneś wyciągnąć te medale i pokazać wszystkim, bo to tak właśnie schowane, jak to w przypadku Piotra.
A, no. No właśnie, ja tak właśnie bardziej jak mnie ktoś coś pyta, to odpowiadam, a tak to ten, no to no właśnie, to tutaj właśnie, no tutaj z tego, z Oberstdorfu kolejne dwa do kolekcji. No w sumie już też się trochę nazbierało, bo w poprzednich latach to w sumie już jakby patrząc na Mistrzostwa Świata, to już... A, no dobra. Dobrze. Chyba piąty i szósty, a jeżeli chodzi o zlotami, no to siódmy i ósmy, także fajne, no takie gwiazdeczki. <laughs>
Dają satysfakcję.
No na pewno to. <laughs>
Piotrze, powiedz, jak ty się czujesz, jak wracasz do Wisły teraz już jako mistrz świata, trzymając w ręce te medale i otrzymując takie podziękowania? Jakie emocje w tobie teraz?
No na pewno fajne uczucie, no tak jak już mówiłem, no to zawsze też jak Adam tutaj stawał właśnie w tym miejscu, to my tam jako takie dzieciaki zawsze mówili, że to Adam, no to no trochę ma przerypane, no bo musi stać i coś mówić, <laughs> nie wiadomo co. No i ja też tak w zasadzie, no do mnie, no to no na pewno fajne wyróżnienie, fajne takie pozytywne bardzo emocje.
No, tak trochę można się zatrzymać, pomyśleć o tych właśnie medalach, no bo ja tak raczej jestem człowiekiem, który raczej się nie lubi zatrzymywać. Ja lubię być w ruchu cały czas i cały czas dążyć do czegoś, cały czas do przodu. No, także fajnie też właśnie można tutaj na chwilkę zobaczyć jeszcze raz te medale i no i już w zasadzie myśleć o tym, co dalej mnie czeka tam w następnych, no w zasadzie jeszcze tygodniach, no bo jeszcze mamy w Planice w tym roku do zakończenia. Szkoda, że ten rower się nie odbył, no z racji tej pandemii, ale tak, no jeszcze ta Planica, no i później już trzeba myśleć o tym, żeby po prostu na kolejny sezon się przygotować równie dobrze jak na ten, no bo ten, można powiedzieć, że był taki, znaczy był, jest jeszcze, bo jeszcze trwa, ale był taki dosyć dobry, udany, jeżeli chodzi o sam Puchar Świata. No a na Mistrzostwa Świata to chyba przeszłem sam siebie, bo tak szczerze to dalej tego nie ogarniam jeszcze. <laughs>
A chcę cię zapytać, bo bardzo często powołujesz się na Adama Małysza. Spodziewałeś się kiedykolwiek w życiu, że osiągniesz to, co twój pewnie idol?
Znaczy, nie no tak pamiętam Lahti 2017 rok. Wygraliśmy tam drużynowo Mistrza Świata. No to było też, można powiedzieć, też spełnienie takich moich marzeń. A ja tak, nie wiem, jakoś tak się już później nie żyło tymi marzeniami. Raczej robiło się po prostu swoją pracę, wykonywało się to, co trenerzy tam mówią, to, co w zasadzie, to, co trzeba zrobić i tak, no i tak w zasadzie no chciało się, bo zawsze jak się patrzyło na Adama, jak on skakał, jak on tak naprawdę miażdżył wszystkich, bo on wtedy zapoczątkował coś, można powiedzieć, na takiej miarę takiej nowej techniki. No, wszyscy skakali do przodu, a on skakał wysoko nad wszystkimi i wygrywał, można powiedzieć, wszystko. No i można powiedzieć, że każdy tak chciał skakać jak Adam Małysz. No, ja nie ukrywam też, no, nawet tutaj z trenerem, trener też może pewnie potwierdzić, jak tam nieraz trener mi kazał coś, a ja nie, ja chcę jeździć tak jak Adam Małysz. No, <laughs> <laughs> On tak jeździ, on dobrze skacze, to tak trzeba chyba. No ale zawsze tutaj z trenerem dobrze też dogadywaliśmy się i też no i też można powiedzieć, że też no to takie Adam to tak to trochę zapoczątkował, bo ja też zacząłem właśnie skakać, jakby właśnie nie Adam i nie trener właśnie Jasiu, no to pewnie bym nie wiedział, że jest taka dyscyplina jak skoki narciarskie, a mi akurat taka dyscyplina jak skoki narciarskie bardzo pasuje, bo ja po prostu lubię to robić i mnie to naprawdę bardzo, bardzo cieszy.
Panie Piotrze, jaka krew w końcu w pana żyłach płynie?
Posłucha.
Ustrońska czy wiślańska?
Żylka.
<laughs> Żylica, nie? <laughs> Nie, nie. Znaczy jestem bardzo, bardzo mocno z Wisłą związany. W Wiśle się tutaj wychowałem. W zasadzie mieszkałem całe dzieciństwo. A później w Ustroniu też rodzice tam prowadzą pensjonat, no i tak i też później ja tak jakby też się tam przeprowadziłem. Także no można powiedzieć, no te regiony są bardzo, bardzo fajne, bardzo podobne do siebie. Także jestem i można powiedzieć Wiślaninem i trochę Ustroniakiem, także jak to się mówi, powiat cieszyński.
Stella, Stella.
<laughs> Stela, no.
Podsłuchałem, że pan nieźle po angielsku sobie radzi i po niemiecku, a po naszemu panoczku też jeszcze rządzą?
Po naszemu czasem ja. <laughs>
Panie Piotrze, jak pan zdobył tytuł mistrza świata, to pojawiło się w internecie takie zdjęcie z jakiejś gazety, młody taki chłopak, Piotr, ileś tam lat, który mówi, kim chciałbyś być? Chciałbym zostać mistrzem świata. No i po tych 20, myślę, latach, przynajmniej z okładem, został pan tym mistrzem świata. I pytanie, czy pan ma jeszcze jakiś cel i czy rzeczywiście przez te dwie tam minione przynajmniej dekady rozpoczynał pan każdy sezon z tą myślą, że chciałbym w tym sezonie zostać mistrzem świata?
Znaczy nie myślałem nawet o tym. Nawet nie tak szczerze, to tak zapomniałem, że to Mistrzostwa Świata były. <laughs> Bo tak można powiedzieć, dużo, dużo pracowałem nad swoją mentalnością. No to można powiedzieć, że skoki narciarskie to jest taki trochę stan umysłu, bo tam wiadomo, w każdym sporcie ważna jest psychika, ale w skokach myślę 90% to jest psychika. Dużo i dużo, dużo właśnie nad tym pracowałem i to, że tak jakby Że na tej imprezie, no to ja tam po prostu żyłem tak jakby w swoim trochę świecie, nie, nawet tak mówię, no nawet dopiero później gdzieś tam, że to faktycznie były Mistrzostwa Świata, tylko po prostu jak siadałem na tą belkę, no to byłem tylko ja i skocznia, ale to nie były żadne zawody dla mnie, żadne Mistrzostwa Świata. Cieszyłem się, że mogę skakać i cieszyłem się, że mogę iść wszystko, no bo tam akurat można powiedzieć, zdarzały mi się treningowe dobre skoki i jakieś tam gdzieś tam, no myślę, że tak tylu dobrych skoków, co skoczyłem właśnie w Oberstdorfie, takich, że wykorzystałem wszystko, ile mogłem, no to w takim krótkim czasie to mi się nie zdarzało, także to myślę, że to tak dopiero później gdzieś tam do mnie doszło, że to faktycznie były te Mistrzostwa Świata i to faktycznie był taki czas, no że wtedy to trzeba było zrobić.